Siema, siemandero, tutaj Drzery88. Dzisiaj, jak widzicie, będzie coś nowego, a dokładnie zaraz wam powiem co i będą też zapowiedzi różnego rodzaju przeze mnie. Także tak, na samym wstępie są zapowiedzi. Tak, zapowiadam odcinki z Farminga 17 i być może od 10, być może z Farminga 19 nowości, ale nie jestem pewien, bo mówię być może. Dlatego to jest tylko zapowiedź. Może będzie, może nie będzie. Zobaczymy, czy nagram, czy też nie nagram. To się wszystko okaże, nie? No a teraz tak przy okazji z Farminga 17, no bo kupiłem nowe rzeczy, bym chciał, żebyście też również zobaczyli, jakie one tam są. No i przy okazji oczywiście z Minecrafta, to wiadomo, bo z Minecrafta są chyba najczęściej odcinki. No i co? Pokazujemy teraz ciekawe rzeczy. Nie jest ich dużo, bo ogólnie teraz mogę wam zdradzić, to są dwa samochody, ogólnie takie same, tylko w różnych miejscach i nowy skręt, bo dużo nie robiłem, bo nie miałem czasu po prostu, także dużo tego nie ma. No, także wam pokażę. Tutaj jest tył. Taka furgonetka. Ona będzie chyba jeździła z mięsem albo ewentualnie z jakimś inwentarzem. Tego jeszcze nie jestem pewien. Sobie przejdźmy, to od razu pokażemy. Tutaj oczywiście ten przejazd kolejowy. Pociągu na razie nie widać. Tutaj mamy na razie zamkniętą stację metra. Proszę bardzo. Tymczasowo jest nieczynna, ale można sobie zejść na dół. Ale jest nieczynna, także no nie zejdziecie sobie, nie? Bo jeszcze metra nie zrobiłem, dlatego już mamy po prostu takie jedno zejście. Tutaj przy okazji zrobiłem sobie całą mapkę, to znaczy prawie całą mapkę mojego miasta. Oto ona tak wygląda, kurde, <laughs> nie mieszczę się przy niej. Jest dosyć daleka. My jesteśmy w tym oto miejscu, tu. A tam jest początek miasta, tam. Tu, o. Tu, gdzie są te dwa wielkie przęsła mostowe, to jest początek miasta, więc od tego miejsca lecieć tutaj i to jest na mapce, nie? Patrzcie, jakie to wielkie. Tego kurde nawet nie widać, jak się stanie, nie widać tego. No, ale jak staniecie daleko, proszę bardzo. Jakie to wielkie. Jakie to ogromne. Łojacie.
I jeszcze trochę, nie? No, ogólnie tutaj jeszcze powinno być jeszcze jedna taka kolumna, ale już mi się nie chciało robić, bo trochę za dużo tego było. Także po prostu mi się nie chciało, nie? No i teraz sobie pokażemy skręcik. Tutaj jest skręt nowy, tutaj prowadzący i tutaj będzie po prostu zakręt w tą stronę albo w tą stronę. Jeszcze nie ogarniam, także zobaczymy, nie? Tutaj oczywiście nowe roślinki powstały, to widzieliście w poprzednim odcinku. Tutaj jest ta ciężarówka druga. Ale... <clears throat> Zapomniałem o ludziku. Damy mu jakiś... Jaki mu tors damy? Damy mu niebieski tors. Damy mu normalne nóżki. Damy mu tak, czy tak? Nie, może w ten sam sposób podamy. Będziesz niósł, co będziesz niósł? Będziesz niósł sobie arbuza i będziesz miał główkę, dobra. Więc tak, na samym wstępie będziesz gdzieś tutaj. Okej. Tak. Co jest? Dziwne, dziwne. Dziwne. Bardzo dziwne. O. Będzie skierowany. Tak. Nóżki. Nie w tą stronę, ale dobra. Kurde. O. No. Nieś sobie tą gąbkę. Gdzieś tam będzie się niósł. O, tutaj będzie ludzik niosący coś tam. Nie? Także tak. Ludzika po prostu zapomniałem zrobić, pracującego, nie? No. Oczywiście ten budyneczek zrobiony. Kto chce, może sobie wejść na górę. Na górze też ładnie zrobione. I co? Na razie tyle. Mówię, nie jest tego dosyć dużo, bo ogólnie nie miałem ostatnio czasu robić. No ale trochę zrobiłem, także jakbyście chcieli, możecie sobie przyjść zobaczyć, co wyszło i tak dalej. No, a my sobie staniemy tutaj koło mapki I w razie czego, co? Zapraszam do innych odcinków. Mówię, ten był taki bardziej informacyjny albo pokazowy. Także przylatujcie na tą naprawdę dosyć dużą mapę. Drzerypolis. Polecam. Siemacie.